Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie podczas wyścigu w Kuala Lumpur.
Skoro masz już trochę punktów na tablicy, powalczmy dzisiaj o kolejne miejsce w pierwszej dziesiątce.
Jedziemy z dziesiątej pozycji. Strategia jakaś tam została przeze mnie przyjęta. Mam opony miękkie. Wahałem się pomiędzy założeniem opon miękkich a twardych, ponieważ domyślam się, że będzie padał deszcz i nie będę musiał zmieniać opon dwa razy. Jeżeli zacznie padać deszcz, oczywiście lepiej by było, ale mamy start tutaj po wewnętrznej. Wpychamy się, dobrze, udało nam się, jesteśmy już drudzy. Ale tutaj Hamilton popełnia błąd, ponieważ bronił się przed utratą pozycji i zostawił nam więcej miejsca po wewnętrznej. I my to wykorzystujemy, tak samo Rosberg, i jesteśmy już na pierwszej pozycji, co daje nam sporą przewagę. My niestety wylatujemy, ale na szczęście obchodzi się to bez żadnego większego wypadku, czy też uszczerbku na naszym czasie i nie tracimy pozycji. Tutaj oczywiście jest to kolejny błąd, żwirowa pułapka i Hamilton pojechał dalej. Rosberg jest trzeci, my mamy mnóstwo żwiru na oponach, więc będzie walka. Walka z Rosbergiem i walka z Hamiltonem, ponieważ chcemy dogonić Hamiltona, bo wiemy, że mamy dobre czasy na suchej nawierzchni. Ale później, gdy zacznie padać deszcz, wszystko może się obrócić w różnym, w różnym stopniu. Tutaj będzie zależeć właśnie dużo od e, taktyki, którą przyjmiemy, ponieważ taktyka będzie tutaj najważniejsza. I losowość pogody też nam tutaj będzie sprzyjać albo i nie sprzyjać, bo nie wiemy, w którym momencie spadnie deszcz. Czy będziemy musieli dwa razy zmieniać opony, czy też będziemy mogli tylko raz zmienić i od razu na przejściówki. Dylematów mamy mnóstwo, ale która teoria okaże się skuteczna? Jeżeli nie spadnie deszcz, a my zostaniemy na jednych oponach, po prostu zostaniemy na lodzie i dostaniemy karę.
Wygląda na to, że możemy mieć lekki deszcz za dziesięć minut.
Natomiast jeżeli zmienimy opony, a później zaraz spadnie deszcz, to będzie lekki kłopot, bo dwa zjazdy do pit stopu to może się wiązać z utratą kolejnych pozycji i dylematów.
Lekki deszcz.
Tak jak wspominałem wcześniej, jest naprawdę sporo. Hamilton zaczyna się oddalać. Hamilton ma na pewno jakiś dobry plan Ale czy to się na pewno uda? Drugi jest Button. Button jest szybkim zawodnikiem. McLaren naprawdę ma szybkie bolidy w tym wyścigu. Ten wyścig będzie należał do McLarena. Na szczęście Button jest za nami, Hamilton przed nami. Będziemy musieli się bronić przed Buttonem, a atakować Hamiltona. Dwie rzeczy. Ale czy uda się to ze sobą powiązać naprawdę? Zobaczcie, jak już Hamilton odjechał. To będzie wyścig Hamiltona. Coś tak mi się wydaje, ponieważ ma on po prostu na ten tor chyba świetnie dopasowany bolid. Już ma nad nami cztery sekundy przewagi, a my cały czas walczymy z Buttonem, który już się oddala od poprzedniej stawki, gdzie, gdzie powinien się znajdować. My też próbujemy cały czas gonić Hamiltona, a Jenson Button jest cały czas za nami. A na następnym okrążeniu będzie już włączony D R S, czyli kolejny powód do tego, żeby się obawiać Buttona. Ja mam przystosowany samochód bardziej na tą mokrą nawierzchnię. Spodziewałem się deszczu. Spodziewam się tego, że będzie ten deszcz padał, ponieważ dostałem informację, że deszcz może się pojawić za dziesięć minut. Ale kiedy ten deszcz spadnie, w którym momencie, jest to po prostu nie do przewidzenia.
Będziesz mógł skorzystać z systemu D R S, gdy zostaną stworzone wymagane warunki. D R S został odblokowany.
D R S został odblokowany. My nie możemy go użyć, bo Hamilton już ma prawie pięć sekund przewagi, natomiast Button cały czas atakuje i będzie atakował. Jestem tego po prostu pewny, sądząc po bolidzie Hamiltona, który nam tak szybko ucieka, a my jedziemy swoje sto pięćdziesiąt procent możliwości. Pobijamy kolejny rekord pierwszego sektora. Pierwszy sektor jest to mój sektor, w którym ja mam chyba najwięcej do powiedzenia, ale niestety drugi i trzeci sektor, tam królują właśnie Mercedesy, McLareny. To będzie naprawdę bardzo ciekawy wyścig. A ja tylko czekam na zbawienny deszcz, który spadnie, ale też będę musiał przetrwać jak najwięcej na tych oponach, który spadnie. Może spadnie, błagam, niech spadnie deszcz. Moją taktyką było właśnie czekanie do ostatniego momentu z, ze zmianą opon, ale niestety jest to miękka mieszanka. Założyłem miękką mieszankę na długi split. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Miękka mieszanka szybciej się zużywa, ale pozwala na osiąganie lepszych czasów. Gdybym założył twardą mieszankę, pewnie tutaj bym tracił około trzy czy cztery, nawet czasami może sześć dziesiątych sekundy więcej, ale tutaj znowu jest w użyciu D R S. Będzie się zbliżał Button. Jeszcze tutaj nie spróbuję zaatakować. Ale zobaczcie, jak już jest blisko, jak już jest blisko linia startu mety. Tutaj znowu mamy D R S. Czy uda nam się obronić kolejną pozycję?
Za kilka okrążeń Button będzie musiał zmienić opony.
Button się zbliża, Button się zbliża, już będzie atakował po zewnętrznej, my go blokujemy. O, poszło skrzydło Buttonowi.
Udało nam się obronić, ale tak znowu trochę nie zagraliśmy fair play.
Bolid za nami ma nieznacznie uszkodzone przednie skrzydło.
Ale jednak walczymy o podium.
Uszkodzone przednie skrzydło.
Stanąć na drugim miejscu na torze w Kuala Lumpur jest to naprawdę wielkie, wielki zaszczyt. Ale co to już, już chyba pojawiają się pierwsze krople deszczu. Czyżby to miało oznaczać, że ten tor niedługo się zamieni w prawdziwą kałużę? Czyżby to miało oznaczać, że będziemy musieli zmieniać opony na deszczowe? Coś tam już tak widać, ale to, to pada tylko w pierwszym sektorze. Drugi i trzeci sektor jest jeszcze czysty. Nic nie pada. Zobaczymy, zobaczymy. Cały czas tam Button atakuje, a my cały czas się przed nim bronimy. Cały czas gdzieś tam czuję jego oddech. No zobaczcie, siedem sekund do Hamiltona, a Button traci do nas tylko sześćdziesiąt. Jest to naprawdę bardzo mała strata, a jeszcze dziesięć okrążeń przed nami tego morderczego wyścigu, który będzie naprawdę powodował chyba niezłe doznania, ponieważ z jednej strony Button, a z drugiej strony Hamilton, którego mamy jeszcze możliwość dogonić poprzez dobrą strategię. Ale tutaj wszystko znowu zależy od pogody, ponieważ jeżeli pogoda spłata nam figla i nie spadnie deszcz,
Wygląda na to, że możemy mieć lekkie opady deszczu za kilka minut.
za kilka minut lekkie opady deszczu, ale zależy jakie to będą opady, czy będziemy musieli zmieniać opony na deszczowe, czy nie. O to właśnie chodzi. To jest cała ta, znowu, znowu atakuje, ale już od razu wcześniej. O, Button, Button naprawdę zaciekle atakuje, jednak, jednak ma dużą przewagę. Ten McLaren ma naprawdę bardzo wielką prędkość na prostych i na pewno będzie to ciężko nam zrobić, ciężko będzie nam utrzymać tą pozycję, ale bronimy się, bronimy się trochę nie po fair playerowsku, tylko bronimy się tak jak na, na to przepisy pozwalają, żeby oczywiście nie dostać kary, ponieważ kara będzie się związać z utratą pozycji albo też przejazdem przez pit stopy, albo z karą czasową też, tak może się zdarzyć. A my tego nie chcemy, bo jedziemy na dru- dobrej drugiej pozycji, ale też nie chcemy jej stracić, ponieważ Button wykorzysta nasz każdy błąd. Tutaj chyba coś próbował, coś próbował, jednak nie. Za szeroko, za szeroko. Na szczęście Button trochę za wcześnie dohamował i mieliśmy możliwość popełnienia tego błędu bez jakiejś konsekwencji. Natomiast zbliżamy się znowu do tych dwóch bardzo długich prostych. Tutaj nasz prawy zakręt i dobrze wyjechać. Zobaczcie, jak Button jest blisko. Button jest bardzo blisko. Kers w użyciu. Kers, tylko Kersem możemy się bronić, ponieważ Hamilton jest już za daleko. Już jest dawno za daleko do naszego do naszej możliwości użycia D R S-u. Tutaj będzie znowu użyty D R S przez Buttona. Wzbogacona mieszanka i jedziemy. Bronimy naszą pozycję.
Załoga w boksie jest gotowa na twój zjazd pod koniec tego okrążenia.
Tutaj już powinniśmy zjeżdżać.
Zjedź do boksu pod koniec okrążenia.
Na szczęście Button się zawahał. Button się zawahał i nie wiedział za bardzo, co zrobić. Ale tam walka jest z tyłu.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach.
Bata pomie- walka pomiędzy Buttonem a Vettelem.
Próbuje zmniejszyć stratę.
Button i Vettel tam walczą pomiędzy sobą. Oczywiście od razu zmiana mieszanki na, na trochę uboższą, ponieważ musimy też oszczędzać paliwo, żeby dojechać do mety. dziesięć sekund przewagi już Hamilton ma nad nami,
Baton jest tuż za tobą. Postaraj się odskoczyć.
a my musimy uciekać Buttonowi, ponieważ D R S to jest naprawdę bardzo niebezpieczne narzędzie, a szczególnie w rękach Buttona. Już dwa razy, dwie sytuacje były, które mogły zagrozić naszej drugiej pozycji, które mogły spowodować to, że dostaniemy karę albo dostaniemy, dostaniemy utratą pozycji. I tutaj już się pojawia właśnie ten dylemat, czy opony przetrwają i ile będą się dobrze spiso-, spisywać, ponieważ nie chcę zjeżdżać na tych oponach do pit stopu, tylko chcę poczekać właśnie na ten deszcz, który jakoś nadal nie chce padać, a to już jest prawie że połowa, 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 połowa wyścigu.
Zjazd do boksu, zjazd do boksu.
Dołączylibyśmy siedem, na siedemnastej pozycji, więc strata tyle pozycji na pewno nie wchodzi w grę, ale możemy też przypuszczać, że dopiero osoby będą zjeżdżać, inni kierowcy, ale my nie zjeżdżamy. My czekamy na zbawienny deszcz. Button i Vettel zjeżdżają do pit stopu. My jedziemy dalej i miejmy nadzieję, że deszcz spadnie. Jeżeli nie spadnie, jesteśmy po prostu w szarej dupie, za przeproszeniem. Jeżeli nie spadnie deszcz, będziemy musieli zjechać do pit stopu w czasach, których nie mamy już po prostu możliwości obrony. Ja powstrzymywałem Buttona i Vettela tylko tym, że mogłem ich zablokować i nie dać się wyprzedzić. Natomiast teraz będą oni mogli jechać na sto procent swoich możliwości.
Twoje opony i hamulce mają optymalną temperaturę.
Tutaj jak widzicie, coraz mocniej ten deszcz pada, ale to jest tylko sektor pierwszy i kawałek drugiego. Jest to naprawdę bardzo mała odległość. Gdybym teraz założył opony przejściowe, skończyłoby się to tym, że one po prostu by się spaliły. Albo wcześniej zużyły i dojechałbym po prostu na samych kapciach. A my po prostu tego nie chcemy i jedziemy dalej. Siódme okrążenie, połowa wyścigu. Webber za nami.
Zjedź do boksu.
Hamilton przed nami dziesięć sekund. Cały czas mam dylemat, czy zmieniać opony, czy nie. Ale ten deszcz pada, czyli jest nadzieja. Ale czy ten deszcz zdąży się rozpadać? No bo przecież już przez połowę wyścigu tylko tego deszczu niewiele spadło. Jest to naprawdę dylemat bardzo, bardzo mocny. Webber cały czas się zbliża.
Zaczyna padać deszcz. Na razie jest Ale jeśli się nasili, będziemy musieli zmienić opony na przejściowe albo deszczowe.
Tak, będziemy, będziemy musieli zmienić opony na przejściowe albo na deszczowe. Od razu sobie ustawiłem przejściówki,
Opony przejściowe potwierdzone.
ponieważ będę chciał dojechać po prostu do samego końca na tych oponach. A jak dopiero zacznie padać deszcz albo te opony nie wytrzymają, wtedy dopiero wyjechać i może uda się coś nam uszczknąć.
Samochód przed tobą dostał komplet opon podstawowych. Opon podstawowych.
Mamy do Hamiltona sześć sekund, czyli Hamilton prawdopodobnie zjechał do pit stopu, albo też i nie. Tak, Hamilton zjechał, jesteśmy na pierwszej pozycji.
Samochód z tyłu jedzie na twardszych oponach, a to oznacza, że powinien być wolniejszy. Chcemy, żebyś zaczął powiększać przewagę, o ile to możliwe.
Tak, teraz Hamilton będzie wolniejszy, ponieważ ma twardą mieszankę, my jeszcze jesteśmy na miękkiej, co daje nam możliwość przewagi, powiększenia przewagi nad Hamiltonem.
Twoja przewaga nad samochodem z tyłu to dziesięć sekund.
dziesięć, dziesięć sekund, trzysta dziewięćdziesiąt siedem setnych. Jest to dobry czas nad Maldonado, który jest trzeci. Mamy dwadzieścia sekund przewagi. No i cóż, jak się ten wyścig potoczy? Jedziemy dalej. Deszcz pada już w drugim sektorze, ale jeszcze nie w trzecim.
Czekamy w pełnej gotowości. Wjedź do boksu pod koniec okrążenia.
Ale cały czas zwiększa się ta, ten zasięg tego deszczu, więc nasza taktyka powoli się zaczyna sprawdzać, powoli, powoli układa się po naszej myśli, ale czy na pewno tak będzie? Bo jeszcze może być tak, że Hamilton może nie zjeżdżać. Jeżeli ten deszcz pojawi się tylko na ostatnim okrążeniu, możemy nie złapać Hamiltona. Ta nasza przewaga powiększa się nad Hamiltonem, ale to nie jest jakaś taka wielka przewaga. Jak pamiętacie, było dziesięć sekund, a teraz będziemy mieli około... Zaraz się okaże. Jeszcze się nie okaże. Mamy przewagi nad Hamiltonem? No chyba do, dosyć spory odstęp dziesięć siedemdziesiąt trzy, więc zobaczcie, to jest tylko mniej więcej trzy dziesiąte sekundy na okrążeniu. Na pewno nie uda nam się wypracować takiej przewagi, jaką byśmy chcieli, czyli że spokojny pit stop i później wyjazd. Na pewno wyjedziemy na trzeciej pozycji przed Maldonado, bo dwadzieścia dwie cztery sekundy to jest wystarczający czas na, na przejechanie pit stopu linii i samą wymianę opon. Hamilton jedenaście sekund. Ale drugi i trzeci sektor należy do McLarena, więc ten, ten czas po pierwszym sektorze nie jest jakiś miarodajny. Miarodajny jest dopiero po, po trzecim sektorze, czyli na linii prostej startu mety. Tutaj za bardzo ściąłem, ale już ten deszcz zaczyna się pojawiać co, coraz go więcej, więc moja nadzieja rośnie.
Już to się pojawia w trzecim sektorze, ten deszcz. Więc oby taktyka się sprawdziła, tylko niech ten deszcz po prostu zacznie mocniej padać, żeby te opony się nie spaliły. Jest w trzecim sektorze już deszcz. Coraz więcej tego deszczu. Błogosławiony deszcz, który po prostu pomoże nam może dojechać na pierwszej pozycji. Deszcz już jest na całym torze. Niedługo zostanie połączony D R S. Webber jest trzeci. Czyżby nasza taktyka miała się sprawdzić? Opony jeszcze są w miarę dobrym stanie. Hamulce niezbyt. Ach, co tu będzie się działo na tych ostatnich okrążeniach? Jestem po prostu zdruzgotany, ponieważ zostały cztery okrążenia. Opony nadal te same. dziesięć okrążeń przejechanych na oponach miękkich. One już tam pewnie dogorywają sobie we własnym tempie. Te opony są przeznaczone do przejechania z sześciu, maksymalnie ośmiu okrążeń, ale jak tutaj widzicie, opony jeszcze dobrze się trzymają po dziesięciu okrążeniach. Prawa tylnia opona na pewno jest mocno zużyta i lewa przednia opona też jest, też chyba jest najbardziej zmęczona. Ale po prostu tutaj trzeba jechać na maksimum swoich możliwości. Deszcz już się rozpadał bardzo mocno, ale będę zjeżdżał. Dopiero wtedy po opony przejściowe, kiedy będę widział, że te opony nie trzymają. Będę starał się jak najdłużej przejechać na tych oponach, ponieważ zbyt wczesny pit stop może spowodować ugotowanie się opon przejściowych, natomiast zbyt późny pit stop może spowodować to, że na zużytych jeszcze oponach na suchą nawierzchnię, kiedy to ten deszcz spadnie i nas po prostu zaleje, będziemy się ślizgać i robić bączki na każdym zakręcie, a my po prostu czegoś takiego nie chcemy, bo już mamy jedenaście i pół sekundy przewagi nad Hamiltonem, ale ta przewaga nadal nie jest satysfakcjonująca, ponieważ nie pozwoli ona nam na dobry pit stop. Będziemy musieli wyjechać za Hamiltonem. No i teraz zdecydowałem się ten pit stop. Zobaczcie, jak ten deszcz już zaczął padać. Oczywiście wjazd nie jest idealny, czy też perfekcyjny. Hamilton już się tam zbliża, jest na nawrocie, a my dopiero wjeżdżamy. Więc wyjedziemy za Hamiltonem. Webber trzeci, Vettel czwarty. Teraz pytanie, czy sprawdzi się ta, te, ta teoria, czy dojedziemy na tych oponach do samego końca. Zmiana opon. trzy, cztery, cztery osiemdziesiąt sekundy. Mogłaby być trochę szybsza, ale nie jest źle. Widzimy Hamiltona, Webber jest za nami. Dobry jeszcze, dobry jeszcze jest czas. Teraz trzeba naprawdę uważać, ponieważ ten tor już jest mokry, ale jeszcze te opony nie za bardzo dobrze trzymają.
Stratę.
I dopiero, dopiero, dopiero one będą musiały się rozgrzać. Za nami jest Webber, czyli kolejna osoba, która będzie starała się atakować, a my musimy uważać na nasze opony, ponieważ tor jest jeszcze w miarę suchy, a nasze opony przeznaczone są na jazdę po mokrej nawierzchni. Ale ten tor też już zaczyna robić się mokry. Zobaczcie, jak już ten deszcz zaczął padać. Więc moim zdaniem ta, te-, ta teoria spełniła się i, i może to miało swoją rację, ale zobaczcie, Webber na oponach suchych ma o wiele lepszy czas. Będziemy musieli się przed nim bronić, bo opony przejściowe są już o wiele gorsze.
Z uwagi na warunki pogodowe jury wyścigu nie zezwoliło na wykorzystanie systemu D R S.
I teraz mamy potwierdzenie. Dostaliśmy potwierdzenie, że wyścig już jest uznany jako deszczowy, czyli został wyłączony D R S i nie musimy zmieniać opon. Więc jak na razie chyba to była moja najlepsza decyzja, ale Webber będzie napierał. Webber będzie napierał. Cały kers sobie zostawiłem właśnie na tą prostą, bo wiedziałem, że tutaj będzie po prostu najciężej. Musimy zrobić sobie jak największy odstęp przed Webberem,
Okej, osiągasz dobre czasy, utrzymujesz tempo wyścigu.
ale to będzie, będzie naprawdę ciężkie. Deszcz pada na całym torze. Dwa okrążenia do końca. Jest bardzo duże napięcie, ponieważ Hamilton nam odjechał na trzynaście sekund, ale deszcz pada, a Hamilton, pamiętajmy, jest na oponach na suchą nawierzchnię, a deszcz już się rozpadał dosyć mocno. I co będzie w samej końcówce? Dwa okrążenia. Te dwa okrążenia będą po prostu miażdżące. Webber, Webber już się ślizga. Widać to bardzo dokładnie. Tam, gdzie się zaczynał ten deszcz, już jest po prostu piekielnie mokro. jedenaście sekund straty.
Masz dwie sekundy przewagi nad samochodem z tyłu.
Czyli zdobyliśmy w jednym sektorze aż trzy sekundy.
Musimy się skupić, żeby nie miał szans nas wyprzedzić.
Deszcz chyba pogrążył Hamiltona. Deszcz chyba pogrążył Hamiltona. Hamilton pewnie tam musi mieć bardzo wielkie problemy z przyczepnością, kiedy my już nad Webberem zwiększamy swoją przewagę, więc te opony przejściowe na pewno już mają swoją funkcję. Na pewno będzie to już powiększanie swojej przewagi nad Webberem, a nie tylko obrona przed Webberem. Tutaj już musimy dogonić Hamiltona. dziewięć sekund. Coraz bliżej, ale czy wystarczy nam okrążeń? Dwa okrążenia do do końca. Będziemy niedługo zaczynać przedostatnie okrążenie. dziewięć sekund. Oby te warunki się pogorszyły, czyli większy deszcz, więcej szans dla nas.
Bo nadal ten deszcz nie jest jakiś mocny, ale każdy już się zaczyna ślizgać. Już widać, że część, część, część zawodników zmienia opony na przejściowe, bo deszcz daje się we znaki, ale to pewnie są zawodnicy z tych niższych rank. O, poślizg. Jednak opony przejściowe nadal trochę słabo trzymają, ale deszcz, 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 deszcz. Deszcz dla nas błogosławiony. siedem i pół sekundy, a pamiętacie, było trzynaście sekund, tak. Coraz więcej, coraz więcej tej nadziei w nas rośnie. Tutaj Karthikeyan. I zobaczcie, Karthikeyan ma opony przejściowe, czyli teraz już wszystkie zespoły będą chciały zmieniać na przejściowe. Ale co to? To jest, to jest ostatnie okrążenie. Nie wiadomo, jak te warunki się jeszcze pogorszą, a Hamilton nadal jest pierwszy. Hamilton na tych swoich suchych oponach musi po prostu tam dogorywać.
Telemetria pokazuje, że twoje opony mają optymalną temperaturę.
Poślizg. Wyjdziemy cało, wyszliśmy cało, cało z poślizgu. cztery sekundy do Hamiltona.
Hamilton ma pięć sekund przewagi, tylko pięć sekund.
Przedostatnie okrążenie. Wszyscy zjeżdżają do pit stopów. Miejmy nadzieję, że Hamilton zrobi to samo, ponieważ jest to jedyna chyba szansa na wyprzedzenie, ale co to? Tam jest Hamilton. Tam jest właśnie Hamilton i Hamilton już mamy do niego, do niego bardzo małą stratę. No przecież to będzie po prostu koniec. Chyba koniec Hamiltona, on już nie może się utrzymać na, na torze. Tor jest zbyt śliski. Bierzemy go w takim miejscu, w którym po prostu wyprzedzenie to jest hańba dla zawodnika. Wyprzedza-, wyprzedzonego oczywiście.
Naprawdę świetnie nam idzie, jesteśmy o sześć miejsc wyżej niż zakładaliśmy.
Hamilton, Hamilton jest po prostu wyprzedzony przez nas i my jedziemy na pierwszej pozycji. Nasza taktyka się opłaciła, tylko teraz jeszcze nie popełnić żadnego błędu. Ten deszcz na pewno narasta. Ten deszcz pomógł nam. Nad Webberem mamy dwie, dwadzieścia sześć sekund przewagi. O, to jest po prostu coś pięknego. Ostatnie okrążenie. Zaczynamy ostatnie okrążenie, kiedy to jesteśmy na pierwszej pozycji po bardzo udanym manewrze przejechania wszystkich prawie że okrążeń na oponach suchych i w dobrym momencie zmiana na opony przejściowe. Tutaj mamy Pika, którego będziemy musieli zaraz dublować. Tam znowu mamy kolejnych zawodników dublowanych i nasza taktyka jest po prostu mistrzowska, ponieważ Hamilton teraz zjeżdża i Hamilton przez swoją, szczerze mówiąc, głupotę, ja przez swoją głupotę też zrobiłem bączka, ponieważ tutaj już też opony przejściowe są po prostu niezbyt trzymają. Ten de-, ten deszcz zaczął tak padać, że tutaj nawet opony deszczowe by się już przydały. Ale że to jest ostatnie okrążenie, naprawdę nie warto.
Natomiast Webber zdobywa kolejną pozycję. Hamilton musiał zjechać do pit stopu, gdzie teraz zmienia opony na przejściowe. I Hamilton ma dwa pit stopy, tak jak pewnie wszyscy. Natomiast, że został o jedno okrążenie więcej, był zmuszony do zmniejszenia swojego tempa i, i zobaczcie, Webber dwadzieścia trzy sekundy i Hamilton sekunda straty do Webbera. Co to? Co to jest? To jest po prostu no niesamowite. Dojeżdżamy już prawie że do końca tego wyścigu, gdzie nasza, nasza taktyka po prostu się spełniła, ale kolejny poślizg. Udało się jakoś uratować. I to są ostatnie, ostatnie momenty, kiedy możemy coś zrobić. Pig znowu nie wie, jak ma nas przepuścić. My mamy jeszcze żwir, który nam utrudnia to, żeby tylko teraz nie popełnić jakiegoś błędu. Powoli. Tor jest naprawdę śliski, ale nasza przewaga. dwadzieścia trzy sekundy na to pozwala. Wszyscy się ślizgają i bardzo to dobrze widać w tym drugim sektorze, kiedy pojawiła się żółta flaga i nie można było wyprzedzać. Tutaj już mamy nawet pokazane, że warto zjechać po opony deszczowe, ale my jesteśmy na ostatniej prostej ostatniego okrążenia i to już jest koniec. Koniec tego pięknego wyścigu, gdzie zdobywamy pierwsze miejsce. Tak, bo to jest pierwsze miejsce, pierwsze miejsce, pierwsza nasza wygrana w nowym sezonie, w sezonie Formuła jeden dwa tysiące dwanaście.
Fantastyczny wyścig.
O.
Gratulujemy wygranej. Zyskujemy dwadzieścia pięć punktów.
Tak, zyskujemy dwadzieścia pięć punktów. Wygrana jest dla naszego zespołu czymś wspaniałym. No i cóż, piękny wyścig. Niestety nieudany dla Lewisa Hamiltona, udany dla nas i dla Marka Webbera, ponieważ Mark Webber startował z jedenastej pozycji startowej, my z dziesiątej, a skoczyliśmy na pierwszą i na drugą pozycję. No i teraz tylko gratulacje. A wygraliśmy to, panowie, wygraliśmy. Pierwsze zwycięstwo. Smakuje najlepiej i to jeszcze na tym torze. I z taką taktyką naprawdę nie ma się czego obawiać w kolejnym, w kolejnych wyścigach. Oby tak dalej. Oby tak dalej i oby tak dalej nas pogoda nie zaskakiwała, tylko mogliśmy ją przewidywać. Zapisałem się na kartach historii w debiutanckim sezonie, zdobyłem zwycięstwo.
Nadchodzący wyścig będzie w Szanghaju? Tak szybko? Niemożliwe. Ale zdobywamy kolejny poziom. No i cóż, jeszcze tylko maile i kolejny wyścig będzie w Chinach. Tor Szanghaj. Kwalifikacje deszczowe. Wyścig też deszczowy. Oj, co tutaj będzie się działo. Jeszcze podziękowania od całego zespołu. Chyba szykuje nam się kolejny wyścig, w którym to tak taktyka będzie odgrywać znaczącą rolę. I mokre kwalifikacje na torze w Szanghaju będą na pewno też wielkim przeżyciem. Więc zapraszam Was na kolejne odcinki, bo zapowiada się bardzo trudna dla mnie jazda, ale też i interesująca rywalizacja, tak jak w prawdziwej F jeden dwa tysiące dwanaście. Szykujcie się na kolejne odcinki, bo to nadchodzi F jeden dwa tysiące dwanaście tryb kariery. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć.